Dobra, trochę coś siemanko na kanale. Trochę coś innego mamy. Jedziemy sobie na ryby. Takim oto zestawikiem. Także ponagrywamy trochę składa, ponagrywamy trochę z łódki. Coś innego. Łódeczka niewielka, ale na dwie osoby. Wystarczy, ja akurat jestem sam z silniczkiem elektrycznym. Zobaczymy. Mamy godzinę szóstą, także mam nadzieję, że dojedziemy spokojnie i coś uda się dzisiaj złapać. Chociaż dzisiaj mają być te upały podobno. Jedziemy. Nie was ciekawi, co tutaj mam. Także standardowy jakiś tam zestawik. Kiedyś kupiony, leżał trochę. Siateczka na ryby, podbierak, tutaj jakieś tam przynęty. Tu wziąłem sobie dwie wędeczki spinningową i spławikową. Silniczek Neurusa trzydzieści chyba, czy, czy nie, trzydzieści sześć L B S ma. Wystarczy na taką łódkę. Tutaj mam schowany, o, tutaj jest schowany akumulator osiemdziesiątka żelowy. Akurat akumulator jest dobry, ale udało mi się w dobrej cenie kupić. Więc nie zapłaciłem dużo, a jest dobry. O, tak bym powiedział. No i tak to wygląda moja miejscówka. Także mamy godzinę, no, szóstą pięćdziesiąt. Trochę tam chyba z tą szóstą wtedy przesadziłem, bo nie jechaliśmy tutaj pięćdziesiąt minut. No ale coś tam się połapie. Także tak to wygląda. Dzisiaj ma być upalnie, więc długo nie będziemy. Pewnie jest jakieś dwie trzy godzinki max. No i co? Działamy.
No i co? Już na, już na jeziorze. Płyniemy sobie do tamtej konkretnie zatoczki. Będzie trochę też w cieniu, bo słońce już daje popalić, mimo że jest siódma rano. To chyba już jest dwadzieścia parę stopni. No wolno. Tam widzę, tam ktoś jest na pomoście. Nie wiem, czy stąd będzie widać, czy nie. Ale na razie jest fajnie. Nie ma wiatru. Jezioro jest spokojne. Także, także tak to. Także działamy. Tak jak widać. Już słońce zaczyna ostro grzać, także, także się zwijamy. Na razie miałem jedno, jedno małe branie, ale niestety się ryba spięła. Ale to nie jest ostatnie wędkowanie w tym roku na tym jeziorze, może jeszcze na innym, także jak coś to... Jak będziecie chcieli, to jeszcze więcej takich filmików zrobię, chociaż to jest no niby quadowy kanał, ale, ale też coś, coś innego. Sprzęt może elektryczny, nie spalinowy, no ale tutaj innym nie można pływać, także są jeziora, na których po prostu jest zakaz używania sprzętów spalinowych, bo tak to pewnie bym założył jakiś pięciokonną Hondę, coś takiego może bym sobie tutaj zamontował, ale to też nie wiem, czy by, wydaje mi się, żeby nawet było za mocne na taką łódkę. Także tak to wygląda. Dopływamy sobie tutaj do zatoczki.
I będziemy cumować sobie i wciągać łódkę na przyczepkę. No i elegancko quadem teraz to się tutaj wyjedzie. Także wszystko mamy elegancko. Także no cóż, pakujemy. Ja się już będę żegnał, nie będę już tego całego procesu nagrywał, bo to jest to samo, tylko odwrotnie. Także kładzik się sprawdza. Teraz głównie jeżdżę w dwie osoby, więc, więc trochę ostatnio pasek dostał popalić, ale wydaje mi się, że jeszcze wytrzyma, bo niedawno był wymieniany. Ale dymek poszedł trochę z paska, no ale mój błąd, bo się zapomniałem, dwie osoby, trochę po zwalonych drzewach i na H jechałem, więc miało prawo zadymić. Także trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmikach. No i dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów, czy nie. To już pozostawiam Wam. Może do zobaczenia.